W dzisiejszej aktualizacji CryptoClient Stany Zjednoczone podnoszą stopy procentowe inflacji o, uwaga, 3,7%. Także, moi drodzy, o tym porozmawiamy. Porozmawiamy sobie również o tym, co się dzieje na Bitcoinie oraz porozmawiamy sobie na temat XRP, ponieważ mam tutaj dość dobry trade setup, o którym muszę się z Wami podzielić. Także na samym początku pamiętajcie, aby zostawić lajka, komentarz, suba i włączyć powiadomienia, aby być na bieżąco z tymi codziennymi aktualizacjami z mojej strony. Moi drodzy, zaczynamy od newsu z dnia dzisiejszego. 14:30 było ogłoszenie Core CPI tak zwane, czyli podniesienie stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych inflacji do 3,7%. Oczekiwania były na 3,6, natomiast były one ogłoszone dużo wyższe. I co to oznacza? Oznacza to generalnie niedobrze dla rynku, natomiast widzimy, że Bitcoin i tak naprawdę cały rynek krypto tak naprawdę nic specjalnego się podczas tego eventu nie wydarzyło. Bardzo możliwe jest to, że było to rozgrywane już tutaj w tym przedziale od poniedziałku, natomiast w dniu dzisiejszym nic specjalnego nie zobaczyliśmy. Także spójrzcie jeszcze jedną rzecz. Zanim tutaj przejdziemy do mięsa, chciałbym Wam pokazać jedną rzecz. Widzicie te strzałki na wykresie tutaj w tym momencie? Spójrzcie sami, co wrzucałem parę dni temu na Telegramie 12 czerwca, czyli wczoraj, mianowicie wrzuciłem ten tutaj wykres. Spójrzcie sami, idealnie są tutaj tak zwane schodki po wygenerowaniu higher low i zobaczcie sami ten oto wykres. Mieliśmy podbicie do naszego oporu, supportu i w tym momencie idziemy dalej i w tym momencie, uwaga, jesteśmy w kluczowym momencie, ponieważ jeżeli Bitcoin w tym momencie usuniemy sobie tę linię tutaj, żebyśmy mieli lepszy ogląd sytuacji, jeżeli w tym momencie zostaniemy przebici powyżej poziomu 26 300, możemy spodziewać się dalszego wytworzenia tutaj kolejnego higher low oraz higher high zgodnie ze strukturą, którą tutaj naniosłem. Także jest to jeden bardzo, bardzo możliwy scenariusz. Natomiast jeżeli mielibyśmy sobie spojrzeć na wyższe timeframe, widzimy, że mamy tutaj biały poziom oporu, który może nas z tego poziomu odrzucić. Także jeżeli podbijemy w tym miejscu, możemy spodziewać się tutaj odreagowania, natomiast jeżeli ten poziom zostanie przebity, idealnym scenariuszem będzie retest tego poziomu, zamienienie oporu w support w tym oto miejscu i dalszy ruch wzrostowy. Także to jest to, co się dzieje na Bitcoinie w tym momencie. Spójrzmy sobie teraz szybko na XRP. Jest to, uwaga, nowość, o której często tutaj na moim kanale nie mówię, natomiast spójrzmy sobie na kilka bardzo istotnych poziomów. Jak widzicie, mamy tutaj naniesione bardzo istotne poziomy na timeframe 6-godzinnym, natomiast jeżeli sobie zwęzimy je na timeframe 5-minutowy oraz 15-minutowy, widzimy tutaj dość interesującą nas strukturę. Wczoraj tutaj próbowaliśmy zrobić rozegranie pozycji long na kanale na Telegramie, co zresztą również tutaj było przeze mnie wrzucane. Jeżeli Was nie ma na moim kanale na Telegramie, dołączcie do niego, pierwszy link w opisie tego materiału. Widzimy w tym momencie, że wytworzyliśmy tutaj ładną strukturę wzrostową po dłuższych, dłuższych spadkach. W tym momencie widzimy, że ten oto tutaj obszar jest dla nas kluczowy, ponieważ w tym momencie tworzymy tak zwany reversal. Widzimy, że generujemy na małych timeframe'ach 5-15 minutowych cały czas low, higher low oraz higher high, co pokazuje nam, że jest moc do dalszych wzrostów. Jeżeli sobie spojrzymy jednak na ten moment na to, co tutaj możemy w tym momencie rozgrywać, spójrzmy sobie na mały timeframe 5-minutowy. Po pierwsze widzimy, mamy tutaj kilka poziomów, które były już historycznie sprawdzone raz, 2, 3, 4 i w tym momencie po raz piąty testujemy ten poziom. Także jest on bardzo ważny, pokazuje on się nam na poziomie 0,4844. Także w tym momencie, jeżeli zostaniemy od tego poziomu odrzuceni, co myślę, że może być bardzo duże prawdopodobieństwo, zostaniemy tutaj odrzuceni do naszych poziomów 0,47. Natomiast w tym momencie, powiem szczerze, shortowanie tego może być delikatnie niebezpieczne, ponieważ generalnie tworzymy tutaj pomału strukturę wzrostową i lepszym rozwiązaniem byłoby doszukiwanie się pozycji longowej w tym oto przedziale. Także spodziewałbym się tutaj odreagowania, natomiast może ono nie być aż tak duże i pogłębione, aby dosięgnąć tutaj tych poziomów 0,47, a nawet 0,46. Także w tym momencie możemy się tutaj doszukiwać skalpowego małego odreagowania, myślę, do tego poziomu jest to mniej więcej 0,4779 i stąd tak naprawdę rozegranie dalsze kanału tutaj trendu wzrostowego. Także moglibyśmy tutaj rozgrywać trade tego typu, jeżeli sobie ustawimy tutaj stopa na poziomie 0,21 do naszego tutaj aktualnego oporu, mamy trade na poziomie około 7 do 1. Natomiast w tym momencie są to małe timeframe'y. Wszystkie informacje na temat małych timeframe'ów tego typu wrzucam na mój kanał darmowy na Telegramie, także jeżeli Was tam jeszcze nie ma, pierwszy link w opisie tego materiału, będziecie na bieżąco informowani o potencjalnych wejściach oraz entry w tego typu short scalp pozycje. Także moi drodzy, XRP w tym momencie jest na tapecie. Powiem szczerze, struktura tutaj jest bardzo ładna, ogólnie wykres wygląda bardzo ładnie, bardzo rozgrywalnie, także będę Was o tym aktualizował na bieżąco. Jeżeli chcecie rozgrywać tego typu pozycje, a jeżeli jeszcze nie macie kont na giełdach, możecie to zrobić m.in. na giełdzie MEXC, w której macie darmowe, zerowe prowizje spot, futures oraz 0,01% taker fee lub na giełdzie Bybit. Rejestrując się z moich linków w opisie, dostajecie specjalne bonusy na start. Także ja polecam Bybit oraz MEXC. Przypominam wszystkim jeszcze raz o kanale na Telegramie. Tutaj są wrzucane na bieżąco wszystkie informacje, tak zwany live poza YouTube'em. Także to by było na tyle w dzisiejszym materiale. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, wiecie co robić, zostawcie lajka, komentarz, subskrybujcie powiadomienia, aby być na bieżąco i widzimy się już jutro w kolejnej aktualizacji na kanale CryptoKlein. Pozdrawiam Was gorąco i do zobaczenia.